Ja siemanko, jestem Agent XD. Dzisiaj będziemy się bawić chowanego w Minecrafcie.
Ja siemanko, z tej strony Kwiatek 123. Dziś będziemy w Minecrafcie bawić się w chowanego z Kamilem i agentem.
Agent Xem, tak. Kamil liczy, bo wcześniej graliśmy w marynarzyk. Tutaj, Kamilku, przy tej tablicy.
Tutaj Kamilek. Nie podgląduj.
Poczekaj chwilę, przy tej tablicy musi, a my się zaraz zobaczymy. Dobra. Tutaj. Kamilek.
Kamilek.
Gdzie? Tu.
Tu. Tu. I nie podgląduj.
No idź tu, chodź tu.
Chodź tu.
No. No i tak masz mieć głowę. I kucamy jakby co, żeby nie widział naszych ników, okej? Ej no. Nie widzisz naszych ników? Bo Oliwia, jak się już się gdzieś ten ukryjesz się, to kucaj, żeby nie widział niku. Już?
Już?
Już, Oliwia?
Nie.
Nie. No szybko, już!
Już.
Już.
Szukam.
Na górę nie poszliśmy, na dół nie poszliśmy, gdzieś indziej. On nas nie znajdzie, widzowie. Idę do łazienki. Tablet tu zostaw. Aha, dobra, idź. Można się ruszać!
Możesz ty. Tutaj jesteś.
Nie! Nie!
Mamo.
Nie! Nie! Teraz Oliwię musi znaleźć.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Gdzie?
Gdzieś na górze.
Nie, bo ona gdzieś kopała dirt, nie wiem gdzie.
No nie ma się pod dirtem.
Ale ona nie jest pod dirtem. Ona nie jest pod dirtem.
O nie, klip! Nie rzucaj tym!
Chodź. Chodź, chodź, chodź. A gdzie ona jest w ogóle?
Nie wiem. Ty jesteś Oliwią.
No i? Dobra. Chodź.
O, Oliwia.
Kurde. Dobra, znalazła. Chodźmy do liczanki. Oliwia! Chodź!
Idziemy, bo Oliwia poszła do toaletki. Ja liczę, nie? Tylko musimy poczekać na Oliwię. My się zaraz zobaczymy, jak Oliwia przyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie ma na górę.
Ja nie patrz się.
7, 8 i ani na dół, tylko we jesteś. 8, 9, 10! Kucać. Kucać, bo nie... No już nie zdążyłem zobaczyć waszników. Kucać.
Ale ja już dobrze jestem schowany.
Oj, nie wiem. Oj, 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 oj. Jak jesteś pod ziemią, to się nie bawisz. Ktoś jest pod ziemią?
Nie.
Nie. Ale
Muszę tu zobaczyć. Ktoś... Tu chyba jest ktoś.
nikogo tam nie ma. Ja widziałem twój nick, jak tam lata.
Czekaj. Ej, no nie ma. Oliwia!
Ty tak, patrz, ej, chodź tu, ej, chodź tu i tak ale tak.
No nie, dobra! Ja muszę szukać Kamila, ale nie podpowiadaj.
No, a ja nie wiem, gdzie on.
Jak Kamil jest gdzieś w skale i się zakopał, się nie bawi.
Nie, nie jestem w skale.
Ale jak się zakopał?
Nie, nie zakopałem się.
Gdzie jesteś? Na górze czy na dole?
Na dole.
Jak się zakopałeś w dircie, przyznaj się.
Nie zakopałem. Nie zakopałem.
Pokaż, Kamil, gdzie jesteś.
Pokaż. Pokaż to, ja tylko zobaczę, czy jesteś w dircie.
Nie. Czekaj. Nie jestem w bicie.
Poszłeś gdzieś daleko, to się nie bawisz. Ej, jesteś tu! No masz rację.
No.
Dobra, Oliwia pierwsza liczy.
Wow. Okej.
Siema.
Nagrywanie się nagrywa? Okej, nagrywa.
Nagrywa?
Tak.
Dobra, idziemy. Idź licz. A ja nie wiem, gdzie pójdę. Tylko gap się w tablicę, gap się w tablicę.
Do 10. 1, 2,
Wiesz, jak podglądasz, Oliwia, to się nie bawisz.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
Nie! Dobra!
10.
Już! Już! Czekaj, co? Licz, licz, licz.
1, 2, 3, 4,
Za daleko we wiosce. Idziesz do wioski, Kamilku. Jeszcze nie, nie, nie licz. Do wioski! We wiosce się chowamy.
No dobra.
Do wiosy szybko.
1, 2, 3, 4.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie? No bo Kamilek musi się schować. No idź. W domku też chowamy i w spiżarniach szukamy.
No, ale ja nie mam spiżarni.
Masz? No bo można mówić, że masz spiżarkę? No, chodź, chodź. Już. Kucaj, kucaj, kucaj.
15.
Już!
Okej, szukam.
O, ja mam dobry widok na nią. Widać, jak idziesz. Ej, nagrywa ci się?
Nagrywa.
Ale mam dobry widok. Oliwia nie ma za wioską, nie? Bo on tam... Nie widziała. O ja cię. Ja jestem. To mnie nie widzi. O kurde.
Tam mnie nie ma.
Nie ma poza wioską, wiesz? My jesteśmy gdzieś w wiosce.
Wiedziałem 12.
Ej, ona gdzieś złazi, ona gdzieś złazi. Jestem gdzieś wysoko i a nie na górach, tylko gdzieś indziej. Zobacz więzienie, może co? Może zobacz wieżyczkę. Wieżyczkę sprawdź. Ja jestem gdzieś, a więzienia sprawdzisz?
No.
<laughs> My widzimy twoje niki.
Naprawdę nie wiesz, gdzie ja jestem. To takie łatwe miejsce.
Jezu, ona mnie nie zobaczyła. Nagrywa ci się? Pokaż.
Nagrywa.
Kurde, ona mnie nie zobaczyła we więzieniu. Co? Co? Oliwciu, ja kłamałem.
Sylwek kłamał.
Sylwek. Mam stopa.
Stop.
Nie.
Czekajcie chwilę, widzowie.
Tak.
Dobra, już dałem start.
Start.
O, ona jest Ile? To już nie nagrywamy nic. Już nic?
Nie, ale chcę grać.
Ale czekaj, musimy to opuścić pierw. Okej?
No, nie, nie, ja sama sobie puszczę jutro.
Puszczę. Ile to trwało? 9 minut. Mało. To w co będziemy teraz nagrywać?
Nic.
Jak nic?
Chowanego Robloxa.
Mm-mm.
No to dalej Minecrafta.
Klauna?
Clown. Musimy pomyśleć.
Mm-mm.
Musimy pomyśleć. Dobra, ja się z wami żegnam. Eluwina.